Najgorsza postać cukru. Taka, która nie tylko tuczy, ale też podnosi ryzyko próchnicy, cukrzycy i skraca życie. A Polacy spożywają ogromne ilości cukru. Statystyczny Polak czterdzieści pięć kilogramów rocznie. Czyli każdego dnia około sto dwadzieścia pięć gramów. I to wcale nie dzieje się przypadkiem. Za tą formą cukru stoi potężny przemysł, ogromne pieniądze, marketing i przyzwyczajenia. Polacy wydają na nią osiem miliardów złotych rocznie, a spożywana częściej niż cztery razy w tygodniu wiąże się z sto czterdzieści procent większym ryzykiem próchnicy, dwadzieścia sześć procent większym ryzykiem cukrzycy typu drugiego i osiem procent większym ryzykiem zgonu z jakiejkolwiek przyczyny. Co to takiego? Zaraz Ci powiem, ale najpierw dlaczego to właśnie szkodzi najbardziej. Bo w tej formie cukier w ogóle nie daje uczucia sytości. To już lepsze są zwykłe batoniki, które gryziesz, trawisz i tak dalej. Produkty zawierające cukier w tej postaci mają zero tłuszczu i zero białka, przez co glukoza we krwi skacze błyskawicznie. Są szczególnie niebezpieczne dla osób z cukrzycą i zespołem metabolicznym, a tych w Polsce mamy już miliony. Wiesz już, o czym mówię? Słodzone napoje.